Cześć. W tym filmie podzielę się z Tobą moimi osobistymi wskazówkami na temat klientów, jak pracuję z moimi klientami, jak osoba staje się moim klientem i w najlepszym przypadku pozostaje moim klientem. Najważniejsza rada, którą chcę Ci dać, jest, żebyś traktował swojego klienta tak, jak uważasz za słuszne. Więc co mam na myśli? Jest ten słynny zwrot, czyli tak zwana złota zasada. Traktuj każdego człowieka tak, jak sam chciałbyś być traktowany, ale na początku zawsze myślałem, że wszystko jasne, to jest to. Z czasem musiałem rzeczywiście stwierdzić, że to nie jest właściwa droga, przynajmniej dla mnie, bo nie wszyscy tak chcą być tak traktowani, jak chciałbym być traktowany. Na przykład, gdy ma umówioną wizytę, czyli spotkanie 1 na 1, doradztwo w studiu, w praktyce, czy jakikolwiek inny sposób, nie każdy chce być od razu przytulany. To tylko przykład, ale dokładnie to jest przykład, żeby każdy zrozumiał, więc bardzo lubię być przytulanym przez ludzi, których już miałem okazję poznać, ale jeszcze nigdy nie spotkałem osobiście, ale po prostu czuję, wow, okej, tu jest chemia, można się przytulać, ale nie każdy to lubi. I dlatego daję Ci tę radę, traktuj naprawdę każdego klienta tak, uważasz za słuszne i jak najlepiej możesz się z tym pogodzić, bo ostatecznie to Ty podejmujesz tę decyzję i ponosisz za nią odpowiedzialność, co chcesz przekazać swojemu klientowi, swojemu potencjalnemu długoterminowemu klientowi. Co jeszcze jest ważne i to jest następny punkt, uwolnij się od tego. Z myślą cholera. Było teraz zakończenia, bo każdy człowiek zostanie Twoim klientem, bo ostatecznie to jest emocjonalna decyzja, którą klient również podejmuje. Nie chodzi tylko o to, że on wtedy to czuje, produkty są dobre. To prawdopodobnie mi pomoże. Na przykład test na suchą krew, który również pokazuje, że mam 15 do 1 ciche stany zapalne, czyli równowagę omega-6 do 3 i wiem, że olej mi pomoże, ale ty jako doradca po prostu nie mogłeś go emocjonalnie zaangażować. Uwolnij się od tego, bo to jest również ważne wiedzieć, że prawdopodobnie prowadziłeś świetne doradztwo, ale po prostu nie mogłeś zbudować tej emocjonalnej relacji. Świetne doradztwo, ale po prostu nie mogłeś zbudować tej emocjonalnej relacji, nie zbudować. I to jest moja następna rada. Spróbuj naprawdę wczuć się.
w osobę, która siedzi przed tobą, wczuć się w sytuację, więc poczuj, co ta osoba mogła już przeżyć w danym momencie, na przykład tego dnia. Bardzo prosty przykład. Tak, myślę, że mamy jeszcze jedno pytanie. Dlaczego mogę to nazwać? Bo niestety sam to regularnie przeżywam. Wyobraża się to rano jako matka trzech chłopców. Wstaje się, wszystko jest harmonijne, wszyscy są spani, nie mają żadnych... Krótka przerwa. Ale wszystko idzie inaczej. I wiesz, że to matka właśnie wieczorem miała tę konsultację, ale oczywiście nie wiesz, że jej dzień już tak się potoczył. Na przykład w pracy wystąpiły jakieś komplikacje i po prostu z spokojem, z opanowaniem podejść w konsultacji i na tym budować, a nie od razu wup, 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 bo dokładnie to ta mama miała przez cały dzień, więc człowiek trzeba spróbować wczuć się w tę sytuację, osoba przeciwko, zrozumieć i wprowadzić tę spokojność, to zrozumienie do tej konsultacji. I to robię przy każdej konsultacji. Przy każdej zawsze pytam, jak się masz, jak minął twój dzień, czy jesteś zdenerwowany, czy masz już jakieś pytania, czy już spojrzałeś na swój test na suchej krwi. I w ten sposób stopniowo buduję konsultację. To była następna wskazówka. Więc czy to też ważne, że kiedy wtedy ta osoba, jak ludzie, podejmują decyzję, w porządku, zostanę teraz klientem, chcę otrzymać ten protokół zdrowotny, tylko olej cokolwiek od ciebie, a ty będziesz mnie dalej wspierać. Z mojej strony ważne jest, i to jest następna wskazówka, którą chcę ci przekazać, że daję w tej kwestii obietnicę, że zawsze możesz liczyć na moje wsparcie i na to, że możesz na mnie polegać. Że osoba naprzeciwko naprawdę czuje i odczuwa, że nie jest sama. Wiem, że zawsze mogę się do niego, do niej zgłosić i zależnie od tego, co się dzieje, i dokładnie to mówię, więc zostaję klientem. A potem od razu ustalamy rytm co 2 tygodnie, więc klient zgłasza się od razu, gdy paczka dotrze. Początek, dzięki tej pierwszej konsultacji wiem, jak wygląda jego codzienność, na przykład jak wygląda śniadanie, kiedy po raz pierwszy coś je, kiedy ostatni raz coś je, kiedy wprowadza dobre tłuszcze do swojej codzienności, żebym na przykład mógł włączyć olej balansujący.
I to jest bardzo, bardzo ważne, więc proszę, umów się od razu, jak tylko twoja paczka dotrze, skontaktuj się ze mną, więc potem obiecuję, będziemy dzwonić, pisać cokolwiek. Skontaktuję się z tobą za 2 tygodnie i zapytam, jak się masz, czy już czujesz jakieś objawy detoksykacji i tak dalej. I daj mu wtedy ewentualnie wskazówki, jak na przykład poprawić objawy detoksykacji. I zawsze mówię, okej, to skontaktuję się z tobą jeszcze raz za 2 tygodnie. Nie pytam, jeszcze nie, mówię. Asno, skontaktuję się z tobą jeszcze raz za 2 tygodnie. Nikt powie wow, nie, nikt powie, nikt nie powie, bo on wciąż jest w tym nowym etapie z olejem. Być może już potrzebuje wskazówek. O nie, zapominam o tym za każdym razem. Jak lepiej to zrobić, żebym nie zapomniał o tym oleju? Te wskazówki też są ważne. Więc potem, po tych 4 tygodniach podejmiemy decyzję razem. Tam, w jakim rytmie mogę się znowu skontaktować. A u mnie zazwyczaj jest tak, że kontaktuję się co 6 do 8 tygodni, ustawię dla siebie do mojego kalendarza, żebym na pewno o tym nie zapomniał. Więc pani Ksy, na przykład dzisiaj 21:01, u mnie to będzie konsultacja i wiem, że za 4 tygodnie to jest 21 luty, to jest ostatni dzień, kiedy się odezwę i na tym będzie się budować. A więc ostatnia, ostatnia rada, którą chciałbym Ci przekazać, jest nigdy się nie narzucam, ale jestem tutaj.